Mają te piasecznie, kurczę, mają. To samoloty im latają. Zobaczymy. Stacja Piastów, dobrze Warszawę widać. Stąd wiadukt nad torami też będziemy mieli taki. Miejsce pamięci. Ludzkiego samolot. Dęby pamięci honorowych obywateli Piastowa. Skwerek. Wiadukt, ale nie jest nowy wiadukt. W remoncie chyba, bo schody są stare. Pękane. Park. Ścieżka rowerowa. Ruch lotniczy jest tu ogromny. Muszę przyznać. Kolejny samolot. Malutki ratusz mają. Urząd Miejski w Piastowie, taki mały ratusz. A tutaj mamy jakieś miejsce pamięci. Tu żyli, tworzyli w latach 45 Bogna Sokolska, Słowik Warszawy, Jerzy Sokolski, kompozytor, honorowi obywatele miasta Piastowa, Solankowa. Ale tego lata z Okęcia tutaj. Wstęp. Zielone miasto czystej energii. 70 lat Piastowa. Supremo Styropian. Kiedyś tu byłem w Piastowie, był jakiś zakład, który produkował Supremo Styropian. I to było w roku 93. Przyjechałem tutaj z transportem takim, żeby te od pogotowie mają.
Nic ciekawego tu nie ma. Jeszcze jest jakaś stara część tego Piastowa. To jest taka sama sypialnia. Pomnik księdza Jerzego Popiełuszki. Ta sypialnia tutaj jest. Same bloki, nic ciekawego tam domku też widzę tylko ujęcie wody oligoceńskiej. Tu się mieszkańcy tego miasta nasłuchają, ale chyba są już przyzwyczajeni do tego. Jak Pruszko... Nie, Piasecznie. Karetka. Wieża ciśnień. Jakiś stary budynek. Co to jest? Filia przedszkola. To mi wygląda na jakieś osiedle kolejowe. Tu jest familoki kolejowe, można powiedzieć. Jak na Śląsku są familoki górnicze, to są stare domy. I wieże. Są korty tenisowe. Tych starych domów kolejowych. A co to tak? Miejski, bardzo ładnie wygląda. Też alejki są dosyć stare. Ale jesień widać wyraźnie. Park średnio zadbany ten park jest. O, tak to wygląda. Mamy jakieś poidełka dla ptaków. Pomalowane ławki były. Jakieś część bohaterów. I wystawa. Warszawa. Wspomnienia. Mamy pomnik tutaj. Żołnierzy ruchu oporu, mieszkańcom naszego miasta poległym w walce z hitlerowskim okupantem w latach 39-45. Społeczeństwo miasta Piastowa. Świeżo malowane ławki, serduszko jak wszędzie. Miejska Biblioteka Publiczna, a tam jest liceum. Tu jest Urząd Miasta Piastowa. Są reklamy, informacje różne.
Nie wiem, czy to nic. OSP Piastów. Nowe bloki, jakieś centrum handlowe. To taki witacz Piast. Sama sypialnia tylko.